Boski wiatr. Tego dnia atmosfera w Gensuifu była szczególnie ciężka. Zdawałoby się, że każda z siedzących wokół okrągłego stołu osób pogrążona jest we własnych myślach. Było nad czym myśleć. Tak sprawnie kiedyś działająca machina od pewnego czasu zaczynała szwankować, psuć się, trzeszczeć. Pierwsze niepowodzenia przypisywano przypadkowi, wierząc nieustannie w nieuchronność klęski wroga. Przypadek zaś nie mógł decydować o powodzeniu dalekowzrocznego planu, przygotowanego przecież od lat z górą 10. Żaden z dowódców ani przez chwilę nie dopuszczał do siebie myśli, że idea Hakko i Shui, idea zjednoczenia ośmiu rogów świata pod jednym dachem, mogłaby kiedykolwiek doznać fiaska. Tej idei, tym celom służyli oni wszyscy, tym zamierzeniom podporządkowano wewnętrzną organizację państwa i wyższego dowództwa. W żadnym kraju, tak jak w Japonii, połowę ministrów nie stanowili generałowie. Nie był to oczywiście zbieg okoliczności. Była to konkretna linia polityczno-gospodarcza, zmierzająca do postawienia całej państwowości na usługi planów militarnych. Gabinet premiera Tojo musiał się uporać z wieloma sprawami. Najistotniejsze decyzje musiały wychodzić z jednego źródła, od jednej osoby. Tojo był tym, na którego spadły owe trudne obowiązki. Skupił w swym ręku tekę premiera, ministra armii i ministra spraw wewnętrznych. Mikado nie wtrącał się do jego decyzji. Jego boskie oblicze wyrażało zawsze aprobatę wszelkich poczynań, które zmierzały do powiększenia cesarstwa. Wiedział, że miliony młodych ludzi wychowanych w religijnym fanatyzmie gotowe są w każdej chwili oddać swe życie za niego. Te miliony trzeba było przygotować do akcji, trzeba było stworzyć potężną armię i flotę. Powołano trzy najważniejsze organy dowodzenia. Gunji Sengi In, czyli Najwyższą Radę Wojenną, Senji Dai Honei, inaczej Sztab Generalny Armii, oraz Gensui Fu, Radę Admirałów i Marszałków. Te trzy organy musiały decydować o sprawach strategii i przeprowadzania operacji. W przeciwieństwie do innych państw nie wyodrębniono osobnych wojsk lotniczych. Lotnictwo rozdzielono między flotę i armię. Licząc się z tym, że na olbrzymich przestrzeniach Pacyfiku flota odegra niezwykle ważną rolę, rozbudowano marynarkę wojenną do nieznanych w historii Japonii rozmiarów. Na jej czele stanął admirał Nagano, mając do dyspozycji tak wytrawnych dowódców, jak choćby przebiegły, zdolny i odważny admirał Yamamoto. 6 flot morskich oraz jedna lotniczo-morska stanęły gotowe do walki. Na Pacyfik wyszło 381 okrętów o łącznym tonażu 1 270 000 ton. Rozszerzać rubieże cesarstwa miało 11 pancerników, 11 lotniskowców, 34 krążowniki, 110 torpedowców, 64 okręty podwodne, 5 transportowców lotniczych, 143 lekkie okręty wojenne. Z pomocą przychodziły im potężne siły lotnicze.
Jeśli dodać do tego wszystkiego niewątpliwe talenty wojskowe wielu dowódców, siły zbrojne Japonii w owym okresie stanowiły potęgę, która mogła być niebezpieczna. Dowiodły tego pierwsze lata wojny i fantastyczny, zwycięski pochód Japończyków na południe od Wysp Macierzystych. Pearl Harbor dało początek. Ogłuszający cios powalił gro sił morskich Stanów Zjednoczonych na Oceanie Spokojnym. Obezwładnił je i umożliwił nieprawdopodobne zwycięstwa, w które na świecie przez dłuższy czas po prostu nie wierzono. 12 i 24 grudnia 1941 roku padły Guam i Wake, 25 skapitulował Hongkong, 2 stycznia 1942 roku Manila, a 3 miesiące później Palembang, Jawa i Sumatra. Zdawałoby się, że nic już nie powstrzyma zwycięskiego marszu, że władza boskiego Mikada rozciągnie się odtąd na wszystkie wyspy Pacyfiku, nad którymi na zawsze załopoce flaga wschodzącego słońca. Nagle nadeszła przemiana. Kiedy do Tokio dotarły wiadomości o pierwszych klęskach, ktoś przypomniał słowa admirała Yamamoto. Ten doświadczony dowódca długo przeciwstawiał się rozpoczęciu działań wojennych przeciwko Stanom Zjednoczonym. Gdy zaś zapadła ostateczna decyzja, Yamamoto powiedział wprost, że albo wygra wojnę w ciągu 12 miesięcy, albo nie wygra jej wcale. Był rok 1944, trzeci rok wojny. Czyżby słowa Isoroku Yamamoto miały się sprawdzić? To właśnie pytanie ciążyło nad obradami dzisiejszego Gensui Fu. Rada nie rozpoczynała się. Tak punktualny zazwyczaj Tojo dziś spóźniał się i admirałowie niecierpliwie spoglądali na zegarki. Tojo w tych dniach zrzucał ze swych bark ciężar premierostwa i obejmował szefostwo sztabu generalnego, pragnąc skoncentrować wysiłek jedynie na operacjach wojskowych. Być może zatrzymały go te właśnie kłopoty. Fukada spoglądał na niebieskie niebo i dziwił się. Gdy na ziemi zachodziły wciąż tak wielkie zmiany, niebo zawsze było jednakowo niebieskie, jak gdyby obojętne na kłopoty Mikada, który przecież jest potomkiem bogini słońca, Amaterasu. Czyżby tak samo obojętni pozostawali stwórcy świata i bogów Izanagi i Izanami? Czyż nie może wniknąć w sprawy ziemskie Bóg burzy Susanowo? Jest on przecież w stanie obronić cesarstwo, zsyłając na pomoc Kamikaze, boski wiatr, który już raz obronił święte wyspy przed najazdem barbarzyńskich Mongołów. Niebo jest wszakże wciąż niebieskie, głuche na pytania steranego japońskiego admirała, w którego oczach tkwi bolesny zawód. A klęski, coraz większe klęski, ciągną się już od roku. Zapoczątkowała je śmierć admirała Yamamoto. Tajemnicza śmierć. Nie mogli odgadnąć jej przyczyn, jej okoliczności mogli się tylko domyślać. Yamamoto był nieuchwytny. Jako długoletni attaché japoński w Waszyngtonie znał Amerykanów i umiał się im wywinąć, chociaż zastawiali na niego najrozmaitsze pułapki.
Amerykanie mieli rację, uważając, iż Yamamoto był organizatorem ich największych klęsk z Pearl Harbor na czele. Przecież to nie skąd inąd, jak tylko z flagowego okrętu admirała Yamato w dniu 7 grudnia 1941 roku popłynął tragiczny dla Amerykanów sygnał Nitaka Yamanabore, nakazujący atak na Pearl Harbor. Nic dziwnego, że odważny i przebiegły admirał był na rozległych wodach Pacyfiku wrogiem numer jeden Stanów Zjednoczonych. Yamamoto zdawał sobie sprawę, że jest śledzony i tropiony. Nie raz i nie dwa razy już właził niemal w gardziel przeciwnika, ale zawsze dotąd szczęście mu sprzyjało. Czemuż więc przestało mu sprzyjać w tragiczny dzień 18 kwietnia 1943 roku? Wydawało się niemożliwe, aby Amerykanie wiedzieli, że w tym właśnie dniu Yamamoto będzie leciał samolotem na inspekcję baz na wyspie. Nie mógł to być przypadek, gdyż takie przypadki zdarzają się jeden na milion. Amerykanie musieli być poinformowani nie tylko o dniu przelotu, lecz nawet o tym, w którym samolocie znajduje się właśnie Yamamoto. O zdradzie nie mogło być mowy. Wiedzieli o tym tylko najwyżsi dowódcy, a tych można było być zupełnie pewnym. Pozostawało jedno – szyfr. To jednak wydawało się niepodobieństwem. Dowództwo było pewne, że najtęższe głowy Ameryki i Europy nie zdołają znaleźć klucza szyfru. A jednak śmierć Yamamoto przecięła wspaniałą wstęgę zwycięstw i rozpoczęła pasmo niepowodzeń. Do tego wniosku doszedł Fukada, wpatrując się w niebieskie tokijskie niebo. Minęło dokładnie 10 minut, gdy Tojo wszedł wreszcie na salę. Powitano go z należnym szacunkiem. Fukada patrzył w jego twarz, wychudzoną, niewiele przypominającą twarz Tojo sprzed 2 lat. Wszystkich nas to przeraża, pomyślał przelotnie o pogarszającej się wciąż sytuacji na froncie. Wbrew oczekiwaniom narada trwała krótko. Tojo jeszcze raz przedstawił obraz działań wojennych i przebieg operacji na poszczególnych wyspach. Kiedy już wszyscy byli przekonani, że porządek obrad został wyczerpany, szef sztabu milczał przez dłuższą chwilę, po czym powiedział głosem innym, uroczystym, jak gdyby składał przysięgę. Myśl kapitana Rikibei Inoguchi przeoblekła się w ciało. W sali zapanowała śmiertelna cisza. Major Otsuki Hayato zginął, sławiąc imię swoje i prochy przodków swoich. Najmniejszy szmer nie zmącił uroczystych słów, które odbijały się od ścian głuchym echem. Wróg stracił okręt i setki zabitych, dokończył Tojo. Teraz przyczyna jego spóźnienia stała się jasna dla wszystkich. Ten niezwykle ważny komunikat musiał przyjść dosłownie w ostatniej chwili. 1 przeciwko 100. A gdyby takich były tysiące? A może więc dziś dobra bogini słońca podsuwa im myśl zbawczą, myśl, która prowadzi do zwycięstwa? Może znów powieje boski wiatr, który w 1281 roku powalił potężnego chana Mongołów Hublaja? Nie wolno odpędzać pomocnej dłoni bogów. One poprzez ludzki ból prowadzą w końcu do wiecznej szczęśliwości. Amaterasu nie pozbawi Japonii nigdy swoich łask. Po chwilach ziemskiej udręki spłyną one na cały kraj złotym potokiem.
Więc kamikadze. Decyzja w zasadzie była podjęta. Zgodzono się na nią w milczeniu, bez słowa protestu, jak na coś, co jest życiem bogów, czemu nie należy się sprzeciwiać. Nakaz ten należało wykonać pokornie, chyląc czoło na tak oczywisty dowód natchnienia zesłanego przez majestat sił najwyższych. Wtedy właśnie wiceadmirał Fukada pierwszy zabrał głos. Drżącym od wzruszenia głosem złożył deklarację, która ostatecznie miała zadecydować o losie jego syna Osami.